Zejdźcie mi z drogi, nie przeszkadzajcie mi! O, co? Samochód! Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, zobaczcie sami, jesteśmy na nowej mapie, przeogromnej mapie, przeogromnej wyspie i w dzisiejszym odcinku razem z Grzesiem na pace będziemy oczywiście uciekać, tak jak w poprzednim odcinku, od kwasu, który się wydobywa ze środka ziemi, żeby zgładzić ludzkość. Zobaczcie sami, jak to wygląda pod wodą i musimy się dostać tam, czyli do miejsca, gdzie jest wulkan i wulkan jest jedynym bezpiecznym miejscem. Ogólnie też jak dotrzemy do wulkanu, trzeba też będzie powędrować do środka ziemi, gdzie czekają na nas <laughs> backroomsy. Także zaczynamy ucieczkę, na pewno mamy chwilę czasu i musimy jak najszybciej się wspiąć, znaleźć w ogóle miejsce, gdzie możemy się wspiąć. To jest cięższe niż myślałem, gaz do dechy cały czas. Dobra, jakoś tędy, tędy, tędy jedź. Proszę, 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 przyspieszaj. Mam nadzieję, że się, Grzesiu, trzymasz. Jesteśmy wreszcie... Jest lepiej. I niby jest taki normalny, fajny dzień, ale już widać ten kwas, że się zbliża. Tam jest jakaś droga pod górkę, musimy się przedostać na tamtą drogę. Tylko bardziej mnie ciekawi, jak niby mam to zrobić. Przejedźmy jakoś tędy, przynajmniej spróbujmy przejechać. Okej, w miarę to wychodzi. Teraz trzeba tędy, tylko jak tam się dostać? On się już zbliża, ten kwas. Dobra, szybko, szybko, skręcaj, jedź, jedź. Czemu nas policja jeszcze goni? To jest chyba jakiś żart, panie policjancie, proszę się odwrócić. Jest naprawdę źle, a oni nas gonią. Nie no, super, 20 na godzinę pod górkę, nie? Gorzej być po prostu nie może. Okej, ale damy radę, dajemy radę. Kwas jest <laughs> ale zbliża się. Ostatni raz po prostu wsiadam do tego samochodu, Grzesiu, trzymaj się. Uda się, uda się, są zaraz za nami, ale przyspieszamy, cały czas gaz do dechy wciśnięty jest. Skracamy wszystkie możliwe zakręty. Nie wiem, czemu oni tu zahamowali, ale jedziemy dalej. Jedziemy! Wywaliłem się! Wywaliłem się! Grzesiu wypadł! Postawiliśmy jakoś auto na nogi, znaczy na koła, ale... Kwas jest coraz bliżej! Szybko, szybko, pod górkę, pod górkę, pod górkę. Grzesia niestety nie ma i Grzesiu źle skończy. Kto wymyślił w ogóle trzykołowe auta? Przecież to jest koszmarne. Tym się jechać nie da, jeszcze on mnie popycha. Czemu tu jest w dół? Proszę cały czas do góry. Proszę cały czas do góry! Nie, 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 jedź, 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 jedź! Zobaczcie, jak blisko jest ten kwas, wziął policję do siebie! Jedź! Panie policjancie, proszę! Nie! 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 Nie!
Najgorzej. Nawet przez ten kwas dosłownie nic nie widać. Ja chciałem zobaczyć, co się stało z Grzesiem. Mamy tym razem Mercedesa. Grzesiu, nie wiem, czemu on udaje, że prowadzi, ale niech będzie, niech sobie myśli przynajmniej. Policja chyba się już dowiedziała, co się święci, że kwas się zbliża, więc musimy naprawdę uważać. Policja nas nie goni teraz, więc jest dobrze. Pojedźmy prosto. Zobaczmy, czy Mercedes da radę sobie przejechać tędy. Już miskę olejową uszkodziłem. I koło, co nie wróży zbyt dobrze. Jak, Grzesiu, jeździsz? Ale ludzie mówią, że stare Mercedesy są wytrzymałe, więc zobaczymy, jak długo taki silnik wytrzyma bez oleju, bo już całkowicie tego oleju nie mamy. Grzesiu się aż złapał za głowę. Jedziemy cały czas. W ogóle ten kwas jest za nami. Zapomniałem o tym kwasie przez to, że nasz Mercedes cały czas skręca sobie randomowo. Jeszcze... Dzięki, panie policjancie. Gorzej być po prostu nie może. To jeszcze nas zepchnie bardziej. Pojedźmy normalnie, no co za policja ma do mnie? Aż znowu od nowa sobie zacząłem, tylko jest już źle. Przesuń się! Nie! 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 Stwierdzam jasno, że nienawidzę tych NPC-ów. Jeszcze znowu policja mnie goni. Przejeżdżamy tędy. Teraz zrobiłem to mega szybko, więc zobaczmy, gdzie jest kwas. Już powoli nas dogania, ale mamy troszkę więcej czasu niż wcześniej. Jedziemy. Nie, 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 nie. No co chodzi z tą policją? Dlaczego ona mnie w ogóle goni? To jest mega dziwne. Dobrze, skupmy się na sobie w każdym razie. Przejeżdżamy tędy. Mamy policję, która się rozwala z innymi samochodami. Czemu oni mają krew w ogóle? Dobra, znowu się walnęli. Na szybie. Nie no, w takim samochodzie to ja każdemu ucieknę. Teraz w lewo, cały czas prosto. Później zobaczymy też inną drogę. O, jaki fuks! Nie no, popchnął. No jak? Nie mogę skręcać teraz. Super, w ten sposób może być ciężko. Nie no, co jest z tymi ludźmi? Pipczą i mnie biją oponą. Tak właśnie wygląda panika. I wszyscy giną. Wziąłem teraz sobie Range Rovera, który jest mega szybki i powinien sobie z tą powodzią poradzić. Też Grzesia nie wpuściłem, więc jakoś się mnie uczepił i ciągniemy go za sobą. <laughs> Nie no, jeszcze oponę mi przebiło. No, najgorzej. Ale trudno, poradzimy sobie też bez opony. Mam nadzieję, że to nie Grzesiu mi przebił tą oponę, bo go specjalnie w tym kwasie zamoczę. I zobaczcie, Range'em to serio dobrze idzie. Ten kwas jest mega daleko. Grzesiu się jakimś cudem jeszcze trzyma. Panie policjancie, proszę się nie przejmować, ja tylko ciągnę swojego kochanego przyjaciela. Bokiem wchodzimy w zakręty tym Range'em. Oj.
Delikatnie Grzesiem walnęliśmy, ale jest wszystko w porządku. Czemu tamten walnął w tą policję? Jest wszystko w porządku, Grzesiu, prawda, że wszystko jest w porządku? Oczywiście, że wszystko jest w porządku. Wyprzedzamy dosłownie wszystkich, jesteśmy serio wysoko już, tak mi się wydaje. O, nie, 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 drzewo, drzewo. Tylko jedno koło nam hamuje i to może być problem, który może nas wykluczyć z tej... No. Czemu? Policja jeszcze nas zatrzymała! Czy ja mogę wyciągnąć te koło jakoś mocno tak? O. <laughs> Czemu ten ręcz? Nie wiem, kto to wymyślił, ale on ma przód napęd, nie? Więc jest bardzo, bardzo źle. Weźmy w takim razie coś jeszcze bardziej potężniejszego. Tylko Grzesiu się nas przyczepił, już tak finalnie się przyczepił. Spróbujmy teraz znaleźć jakąś inną drogę. Pojedźmy tędy. Może się uda, nie wiem czemu wszyscy zawracają. Chyba tam wcale nie jest dobry pomysł, żeby jechać. A co? Co? Nie! Nie, no co oni zrobili? Ale dobra, wytrzymał ten samochód. Grzesiu się jeszcze jakoś trzyma, tylko już nie mogę skręcać zbytnio. Grzesiu, Grzesiu, oj, przepraszam. Nie mogę skręcać. Lecimy po bandzie i przy okazji przyciskamy nogę Grzesia. Już się nie zmieszczy. Jeszcze jadę dalej. Pod nami jest kwas, jest po prostu tragedia. To nie jest na pewno dobra droga, żeby przeżyć. Możemy teoretycznie pojechać tędy, tu nie będzie samochodów, więc będziemy bezpieczni i zobaczcie, jaka tu jest górka, możemy tędy pojechać. Uciekliśmy od policji. Czemu oni tędy jeżdżą? Czemu wy tędy jeździcie? Teraz w ogóle przejazdu nie ma. Ale jako że mamy samochód 4x4, to możemy też jechać sobie po trawie bez żadnego problemu. Grzesiu się jeszcze trzyma, to jest przecudowne. Nie znam nikogo, kto tak walczy o życie jak Grzesiu. Czy my jesteśmy na samej górze? Podjeżdżamy pod go... Nienawidzę, nienawidzę tych Czemu on mnie spycha? Spycha mnie! Stój! Stój! Nie! Nie! Proszę, żyj! Żyj! Żyjemy! Żyjemy! Jest dobrze! Kwas jest jeszcze daleko! Grzesiu nie ma dłoni! Mercedes jeszcze działa! Nie wiem jakim cudem, ale działa! Spróbujmy podjechać raz jeszcze. Jezu, to jest niesamowite! Co te samochody robią? Proszę, nie jedźcie! Nie jedźcie tędy! Tu jest lotnisko, ale samolotu tam żadnego! Nie, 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 stój, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj. Nie, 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 hamuj, no jesteś na kamieniu! Dużo trakcji! Dużo trakcji powinno być! Nie!
Nie, jeszcze żyjemy! Grzesiu się trzyma drzewa, on już chyba nie chce jechać. Kwas się zbliża, zbliża się i to bardzo szybko. Jest źle. Spróbujmy tym samochodem pojechać tą drogą. Nie, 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 no Grzesiu, Grzesiu się rusza i samochód cały się rusza. Co to miało być? Jak ja mam teraz pod to podjechać niby? Czekajcie, tędy jest droga. Tylko policja jeszcze skacze na nas. Okej, okej, podjadę, podjadę. Podjechałem! Omijamy policję. Trzeba by było też się pozbyć tego Grzesia na górze, bo on nam naprawdę utrudnia życie. Proszę zjechać, naprawdę was nie potrzebuję, żebyście mi przeszkadzali! Dobra, ten Mercedes jest wytrzymały. Uderzam w inne samochody, nic się nie dzieje. Jedź, jedź, jedź. Tą policję można zepchnąć nawet. <laughs> Okej. Blokady nawet robią. Przesuwamy blokady. Grzesiu stracił rękę, zobaczcie, tu jest ręka Grzesia, co jest? On tutaj walczy o życie naprawdę, chociaż my też walczymy o życie. Dobra, dobra, jedź, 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 tędy. Teraz chyba w lewo. Czy to jest tu? Czy ja muszę jechać tędy jakoś? Dobra, podjeżdżamy tędy. Okej, mam nadzieję, że tutaj samochody nie będą się zbytnio respić. Respią się! Ale jesteśmy prawie. Gdzie jest ten wulkan? Tam daleko jest wulkan jeszcze! Jest źle, no zostaw mnie! Nie, hamuj, hamuj, no co ci ludzie robią? Dobra, podjeżdżamy. Podjeżdżamy pod górkę, tu jest naprawdę ślisko. Teraz trzeba będzie w dół zjechać szybko i delikatnie. Okej, okej, jedź, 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 szybko. Zjeżdżaj! Zjeżdżaj! Ja już się nie zatrzymuję nawet. Proszę, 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 jedź, jedź, Mercedesie. Jedź, podjedź, podjedź, jedzie. Grzesiu się na nas patrzy. Okej, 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 okej. Pełna prędkość Grzesiu dostał, ale nieważne. Jedziemy dalej, nie mamy opon z lewej strony. Jesteśmy prawie, jesteśmy prawie, jedź, jedź, jedź. Nie, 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 no ja w ogóle nie mogę skręcać ani hamować. Za nami jest kwas. Nie, nie mogę skręcić, cofaj. Nie, ja nic nie mogę zrobić, proszę, proszę. Widzowie, nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry. Byliśmy już przy wulkanie. Ale wiecie co, stwierdziłem, że potrzebujemy czegoś opancerzonego, co da radę sobie ze wszystkim na drodze, a jednocześnie będzie wystarczająco szybkie, więc mamy uzbrojony wóz policyjny, tylko pojechałem złą stroną. Miałem przetestować drugą drogę, czyli jedziemy sobie spokojnie tędy, policja nas nie goni, bo sami jesteśmy policją, z porwanym Grzesiem. Mamy tu jakąś drogę, ale nie prowadziła ona do góry. Co to jest? Czy ja mogę tędy jechać? Przecież to jest oszustwo. Gdzie jest kwas?
Kwas jeszcze nie wyszedł na plażę, chociaż nie ukrywam, że zaczyna się zbliżać niepokojąco szybko. I ten wulkan wcale nie jest daleko, tylko nie wiem, jaka droga teraz prowadzi do niego, ale póki prowadzi do góry, to tamtędy jedziemy. Czemu policja nas goni? Drzwi się zamknęły, a Grzesiu ma nadal nogę poza drzwiami. Proszę się przesunąć. Policja, proszę. Proszę się przesunąć. No jeszcze opony sobie przebiłem. Nie wierzę. To jest po prostu najgorsze, co może być z tymi oponami. A ten cofał i nie będzie mógł teraz wyjechać. Zaryzykujmy i podejmijmy się tej drogi. Tylko nie wiem, czy będę w stanie podjechać tym samochodem. Chyba musimy jechać inną drogą. Zobaczcie, mamy drogę nad ziemią. Inni ludzie też uciekają. Jedyny mądry człowiek tam jest, z tego co widzę, który wyprzedza policję. Omija wszystkich, ale dostał! Ten kwas jest niepokojąco blisko. Jest zaraz za nami, a nasza prędkość maksymalna to 40 na godzinę. Jest bardzo źle, jest bardzo źle. Kwas nas dogania i to z wielką prędkością. Silnik nam się przegrzewa. Już nie jedzie. Nie ma sposobu na ucieczkę. A spróbujmy po prostu pojechać jakimś szybkim autem, które po prostu zostawi ten kwas mega w tyle. Ups, jednak nie zostawi mega w tyle. Które zostawi kwas mega w tyle. Mam przynajmniej taką nadzieję. Okej, wjeżdżamy tutaj pod górkę. Mega szybko. Kwas jest jeszcze daleko, bo zobaczcie, on nawet na brzeg nie wyszedł. Postarajmy się ominąć tych ludzi, tylko nie wiem, czy... O, zjechał nam! Nie no, to chyba żart jakiś. Co wy tu robicie? Co wy tu robicie? Nie no, <laughs> zablokował przejazd! Widzowie, musimy zawrócić i walnąć w niego tyłem, bo ten kwas jest blisko już. Nie no, proszę cię, proszę cię, po prostu cię proszę. Zejdź mi z drogi. Proszę się <laughs> przesunąć. Jest, jest! Utknąłem, utknąłem. No kwas jest blisko, co ty robisz? Spróbujmy w takim razie czymś jeszcze szybszym. Już, już nas policja goni. Na tyle szybkim, że może nic się tam nie zdąży zrespić. Okej, jest dobrze, wyprzedzamy wszystkich. Kwas jest daleko, wszyscy są daleko. Nie no nie. Nie no nie. Zajęło mi to trochę, więc kwas nas dogania, ale to mało ważne, skoro teraz zgubimy go. Policja nas już nie goni, bo dała mi mandat. Okej. Czekajcie, spróbujmy tędy. Wiem, że w Ferrari tędy jechać to nie jest zbyt dobry pomysł, ale może dzięki temu zaoszczędzimy masę czasu. I zobaczcie, one sobie serio dobrze radzi. Tu policja jedzie, tylko...
<laughs> Spadła. O, nie, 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 nie. Proszę, proszę zjedź. Te NPC-ty są serio niebezpieczne. Zejdźcie mi z drogi, nie przeszkadzajcie mi. O, co? Samochód! <laughs> Ale jesteśmy mega wysoko już. Tylko trzeba uważać na inne samochody. Przebiłem oponę o nie wiadomo co, więc teraz nie mogę skręcać. No, przednie przebiłem wszystkie opony. No! Co? Co? Nienawidzę. <laughs> Nienawidzę tej gry. Dlaczego jeszcze? Stój! Zatrzymałem się. Czekajcie, uda mi się cofnąć. Uda mi się... Jasne. Oczywiście, że się nie uda. Nigdy się nic nie udaje. Nie mam już pomysłu na lepsze auto niż to teraz. Znajdźmy też inną drogę, postarajmy się znaleźć inną drogę. To jest śmieszne, że ja jadę sobie 250 na godzinę i skręcam bez problemu. Jesteśmy w jakimś mieście. Nie no, tu musi być gdzieś wjazd, jakaś autostrada, jakaś obwodnica wulkanowa. Czy to jest to? Tylko hamowanie nie jest w tym najlepsze. Czy jak pojadę tędy, to będzie dobrze? Nie będzie dobrze ani trochę. Co? Kwas tu jest! Jedź! Jedź! Nie! <laughs> Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. Przesuń się, przesuń się, przesuń się! Ty też się przesuń! No i nie mogę jechać. Teraz po prostu nie uwierzycie, czym jadę. Musicie po prostu zgadnąć, bo to jest... <laughs> Mamy Bugatti, sami widzicie czym, i to jest sposób na wszystko. Ja się przebiję przez wszystko, nie ma żadnego problemu. Przesuwamy wszystkich. <laughs> Proszę bardzo, proszę bardzo. <laughs> Nie no, to jest genialne. Nie możemy też oczywiście za szybko jechać, bo też nasze auto się troszkę zniszczy, ale przez tę policję przebijemy się. <laughs> Przebijemy się idealnie. <laughs> Najgorzej będzie w terenie. <laughs> Jak on poleciał! Przez każdą barykadę możemy się dzięki temu przebić. Auto troszkę gorzej skręca i pewnie w terenie nie będzie się dało zbytnio jeździć, ale teraz nadrobimy masę, ale to masę czasu, spychając po prostu wszystkich z drogi. Przepraszam. Te najmniejsze dosłownie najśmieszniej się wywala w powietrze, ale temu Bugatti się dosłownie nic nie dzieje. Zobaczcie, oni robią jakieś barykady śmieszne. Nie mają dosłownie żadnej szansy. Wszędzie w dół prowadzą te drogi. Czekajcie, musimy chyba tędy podjechać. Tylko nie wiem, jak ja mam z tym z przodu podjechać, ale spróbujmy. Chociaż wydaje się to niemożliwe, nie! Jest jeszcze jedna droga, gdzie nie byliśmy. To było specjalnie. Czyli nie byliśmy tutaj. Zobaczcie, to też prowadzi pod górkę. I to może być tak naprawdę nasza wygrana. Tylko nie!
Zaraz, zaraz wracam. Okej, jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu. Spychamy tego, co nas zepchnął oczywiście. Jezu, ile jest tej policji? Czekajcie, tu jest jakiś wjazd. Ale dobra, jedziemy dalej. Zaplanowany jest wulkan. Musimy jakoś tędy podjechać. Wyłączam całkowicie trakcję. Spróbujmy. Spróbujmy podjechać. Da się tym Bugatti, mimo że ma tragiczne opony do terenu. Jest blisko wulkan. Teraz najważniejsze jest to, żeby nie przebić sobie o nic dosłownie opony. Okej. Jedź, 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 jedź. Jest! Jest! Nie jest! Jest! Gdzie ja mam jechać? To jest tragiczna droga. Dobrze, że oni stoją, a nie jadą. Proszę, proszę się przesunąć. Tylko nam teraz przeszkadza to z przodu. Jechać praktycznie nie mogę przez te kamienie. Dobra, kwas jest jeszcze daleko, więc na spokojnie, Skrimi. Będziesz musiał wykręcać 1000 razy, ale to też jest walka z czasem, więc musimy zjechać tędy. Kwas jest już blisko. Wspina się cały czas, ale tutaj jest bezpiecznie. No, wskakujemy do lawy zamiast do kwasu. Nie wiem, co się stanie. Lecimy, lecimy, nic nie widać praktycznie. Obijamy się delikatnie od ściany i uderzamy w ziemię. Prosto do lawy. Zobaczcie, w lusterku jest lawa. Prosto do lawy. Co? Hop. Jesteśmy przy backroomsach, ale wjedziemy tam w następnym odcinku. Jeżeli oczywiście się podobało, zostawcie subika i lajka. I ja wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa.